Blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Pillars of Eternity. Wow. Dobra. Ostatnio, co my ostatnio żeśmy robili? Nie mamy nowych wieści, to ok. Tu za niedługo trzeba będzie się w końcu przejść. Nikogo nie wysłałem, Hirabias. Leć. Dobra. Co my w ogóle mamy zrobić? Ja mi to nie gram, że nie pamiętam. Gamy, dobra. Próby niezłomnego. Poznaj już niezłomnego. Bezkrasne ścieżki. Ścieżki. Okej, to jest wszystko takie nie na teraz. Rynek w gawędzie. Doręczyć pismo. Co to jest za pismo? Okej. Niebieska latorośl. Zapamiętam. Dar Ondry. Dobra. Rynek. Chata, staropieśń, chata, staropieśń. Jeszcze wiązów. Gdzie my chcieliśmy? Tu jest niebieska latorośl. To my tu byśmy chcieli. Zrobić tego questa. Dobra. Najpierw zrobię questa pobocznego. Weź jakieś priorytety w życiu. Myślałem, że to jest jakieś inne zejście, ale to ja się tam znam. Tak, i przez sekundę patrzę w telefon, bo coś ważnego się działo. Nieważne. Heros, skup się, skup się. Będzie dobrze. Boję się tylko, co nas czeka w sumie w tym, ogólnie w tych terenach, bo znowu nie zrobiłem sobie mapy. To jest moim błędem. I nie wiem, gdzie mam znaleźć tego gościa, co go tam ubić. Tego orka szamana, czy coś takiego. W sumie? No sprawdzić. Chwilę. Nie przypadkiem w Wybrzeżu Wiązów. Czy nie ma przypadkiem głowy orka? Chwila, chwila. No, załadowało się wreszcie. Tu chcemy i. Nie, tu gdzieś głowy. Zapieczętowane pismo. Nie ma nigdzie głowy?
Nie wziąłem czy coś? W ogóle właśnie, wrzuciłem sobie tego pana. Już zamiast kota. Ty, mój drogi Alocie. No przy okazji nowych zaklęć. 3 zaklęcia to w sumie nie jest źle. Co prawda i tak pewnie z tych zaklęć nie będę korzystać, ale co tam. Hej. A, czyli tutaj nie mają problemu z tym. Dobra. Oswojone wilki, łowcy. Jezus. Dużo tu ludzi, trzeba przyznać. Kolej zachłanne trzewiki. Elf w średnim wieku stoi za ladą gospody. <clears throat> Ma ciepły, serdeczny wyraz twarzy i uśmiecha się sympatycznie na powitanie. Witaj, witaj. Zawsze miło zobaczyć nową twarz. Siadaj, gdzie tylko sobie życzysz, przyjacielu. Wyglądasz na kogoś, kto przebył daleką drogę. Każdy jest tu mile widziany, ale już szczególnie jeśli ma w zanadrzu ciekawe opowieści. Opowiedz mi o tym miejscu. Oczywiście, twarz Eliteriona rozjaśnia się. Założyłem tę gospodę wiele lat temu, ale pod wieloma względami jej historia zaczyna się o wiele wcześniej. Było to podczas mojego powrotu z dalekiej podróży na południe, gdy po raz pierwszy usłyszałem opowieść o drzewie, na którym wspiera się ta gospoda. Kilka stuleci temu miało miejsce dziwne wydarzenie. Niebo z tego dnia było niespokojne, pełne spadających gwiazd. Wtedy jedna z nich runęła w dół prosto na Eorę. Spadła tutaj, uderzając w niewielkie drzewko i niknąc w jego wnętrzu niczym rozgorzałe serce. Drzewo jednak ocalało i z biegiem lat rosło i rosło, aż osiągnęło rozmiar 2 razy większy niż inne drzewa w dwukrotnie krótszym czasie. Wznosiło się tak aż do momentu, gdy osiągnęło wysokość, którą ma dziś. I od tamtej pory nie urosło już więcej. Usłyszawszy tę opowieść, wiedziałem, że muszę odkryć prawdę. I oto ona, tam. Wskazuje ręką wielki kamień stojący pośrodku pomieszczenia. Zbudowałem tę gospodę wokół serca drzewa, a witało ono wszystkich wędrowców, którzy na nie spojrzą. Zawsze miło zobaczyć nową twarz. Siadaj gdzieś tylko ten, a to już czytałem. Kim jesteś? Nazywam się Eliterion. Mówią na mnie złachane trzewiki. A, złachane, przez zachłanne. Z powodu moich dawnych wędrówek i wszystkich tych butów, które na nich zdarłem. Te dni mam jednak za sobą. Wiele widziałem, a dzisiaj wiele słyszę od wędrowców, którzy tu zachodzą. A to już było. Co oferujesz? Duchowa spirala? Co to? Dłonie wezmę. Wezmę też wszystkie twoje zestawy obozowe w sumie. Daj. Masz. A teraz, gdzie są ci, których szukam?
O, są mnisi, mnisi, mnisi. Mnich pociera dłonie, skronie, chowając twarz w dłoniach. Podnosi ją na ciebie, gdy się zbliżasz. Przydałyby się tu normalne drzwi, mruczy. Wraz z braćmi wynająłem to pomieszczenie, licząc na odrobinę prywatności na obcej ziemi. Być może mógłbyś znaleźć sobie inną izbę w tej gospodzie. Kim jesteś? Mnich otwiera usta, żeby coś powiedzieć, ale w ostatniej chwili rezygnuje. Przygląda się uważnie, starannie ważąc słowa. Wraz z braćmi prowadzimy prywatną rozmowę w pokoju, który wynajęliśmy na własny użytek. Proszę, jest tu tawerna wypełniona ludźmi, którzy chętnie dostarczą ci rozrywki, której szukasz. Dobra, to powiem wam, że znalazłem waszego kolegę i zdechło mu się. Oczy mnicha robią się okrągłe. Zaciska pięści z całych sił z donośnym trzaskiem stawów. Szaty takie jak nasze, powiadasz? Czy miał coś przy sobie? Czy coś ci powiedział albo wręczył? Proszę, już dawno mieliśmy się tu spotkać z naszym bratem. Jeśli go znalazłeś, to znaczy, że... Mnisi opuszczają on wzrok i jednogłośnie zaczynają szeptać modlitwy żałobne w intencji poległego zakonnika. Daj mi to pismo. Daj mi to! Wykrzykuje, wyrywając ci pismo z rąk. Niemal natychmiast na jego twarzy pojawia się rumieniec. To znaczy, proszę, to bardzo ważne. No! Mnich łamie pieczęć, rozwija pokryty ręcznym pismem zwój i szybko czyta wiadomość, poruszając bezgłośnie wargami. Odwraca się i przemawia do braci. Bracia, arcymęczennik przesłał swe słowa. W końcu mamy to, czego potrzebowaliśmy. Dziękuję ci, nieznajomy. Mówi, składając przed sobą dłonie i wykonując głęboki ukłon. Twoja uczciwość zasługuje na uznanie. Przyznaję, że byłem zaskoczony. Gdy wręczyłeś mi wiadomość, spodziewałem się zastać złamaną pieczęć. Mnich oblewa się rumieńcem i po raz pierwszy uśmiecha. Cieszę się, że zwykła przyzwoitość nie zaginęła jeszcze na świecie. I wracamy po krótkim cięciu, bo tak. <clears throat> Skończyliśmy na tym, że sięga do fałd szaty. Proszę, twoja uczciwość musi zostać nagrodzona. Bliźniacze wiązy, umiarkowany wzrost reputacji. To mi się podoba. Co, tutaj nie dostałem nic? Ayla bracia. Okej. Okay. Książka już ukończona. Bla, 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 dobra. Nie chcę mi się już tego czytać. <clears throat> To jest tarcza. Uuu. To może ciekawe. Ja korzysta z dwuręcznej. Jest dwuręcznej. Trzeba poznajdować jakieś lepsze bronie i rzeczy. Dobra. A to nieważne, lecimy dalej. Jest to coś jeszcze do załatwienia?
Ech, tu jest ogr. Czy ogr mi to wpuści? Hej. Szczupła kobieta w zabrudzonym skórzanym odzieniu napotyka twoje spojrzenie. Dobrze spotkać tu kogoś z bardziej cywilizowanych stron. Jej potargane włosy układają się w pofalowane czarne pasma. Pomimo delikatnych rysów twarzy, dołek w powrótku nadaje jej chłopięcy wygląd. Na własnej skórze odczułam wiele niedociągnięć glan fatańskiej gościnności. Jej skryte pod rękawicami dłonie spoczywają na rękojeści długiego estoka, przepasanego nisko na biodrze. Mogłabym nawet zapomnieć im niechęć w stosunku do przybyszy, ale te obyczaje tawerny i rozwodnione trunki to jest niewybaczalne. Dwunastka wzrost... Chuj ci w dupę. Mam nadzieję, że nie przesadzam z otwartością, ale chciałem powiedzieć, że już o to słyszałam. Cwany uśmiech sprawia, że na jej policzkach robią się dołeczki. Cieszysz się dobrą sławą wśród członków dwunastki? Nie chcę. <clears throat> Co automatycznie czyni nas sprzymierzeńcami. Rzuca ci zalotne spojrzenie spod długich rzęs. A sprzymierzeńcy pogadują sobie nawzajem, nieprawdaż? Kim jesteś? Kobieta otrzepuje kurz ze spodni i składa przed tobą teatralny ukłon. Gdzie moje dworskie maniery? Uśmiecha się kpiąco. Jestem Siwet. Swinet? Swinet chyba. Bardzo mi miło. Marszy wbrew z uśmieszkiem lekkiego skrępowania. Jednak tymczasem niech będzie, że jestem tylko kolejną cudzoziemką, która pilnuje własnego nosa. Dlaczego ci trzeba? Moi przyjaciele ściągnęli na siebie niechcianą uwagę. Swinet rozgląda się wokół w poszukiwaniu niepożądanych słuchaczy. Klan fatańskich zwiadowców. I to nie byle jakiego motłochu czy lokalnych fanatyków, ale samych kłów. Przerywa, pozwalając, by wymówiona nazwa wybrzmiała. Kły są brutalne i niestrudzone. Chętnie urządzą pokazówkę z niepokornymi cudzoziemcami w roli głównej. Dlatego właśnie potrzebuję twojej pomocy, uśmiecha się szeroko. Potrzebuję kogoś, kto ostrzegłby ekspedycję o nadchodzących kłopotach i kto gotów byłby walczyć, jeżeli zaszłaby taka potrzeba. Pokrępuje rękojeść swego estoka. Przy odrobinie szczęścia dotrzemy do moich przyjaciół, zanim zrobią to kły. W przeciwnym razie może dojść do rozlewu krwi, bo kły mają swoją reputację do utrzymania. Dlaczego z nimi nie jesteś w takim razie? Kobieta sztywnieje, słysząc pytanie. Wypadła moja kolej dalekiego patrolu. Spostrzegłam kły, wracając do obozu. Wiedziałam, że powrót do grupy wiąże się z ryzykiem doprowadzenia do niej wroga. Znam te lasy i wiem, jak nie rzucać się w oczy. Nie chciałam jednak ryzykować życiem swoich przyjaciół, przekradając się pod nosem łowców tak wytrawnych jak kły. Czyli po prostu stchórzyłaś. Gdyby zauważyli mnie ostrzegającą przyjaciół, byłoby po nas. Swinet przechyla głowę i uśmiechając się wskazuje na ciebie. Jeśli zobaczą mnie ze wsparciem, na przykład z tobą, wtedy przynajmniej będziemy mogli ich odstraszyć albo stanąć do walki. A co żeście zrobili?
Samo postawienie stopy w Einglanfat może być poczytane jako obraza plemion. Nie wiem, jak wpadł na nasz trop. Podejrzewam, że któryś z nowszych zwiadowców nie zamaskował dobrze swoich śladów. Gdy spostrzegłem kły, szły ścieżką, którą ekspedycja podążała wiele dni wcześniej. Ech, dobra, ja się tym nie zajmuję, przykro mi. Ale tu o czas ho przykłada dłoń z rękawicy do usta i milknie. Rozumiem, że się obawiasz, ale mam nadzieję, że zmienisz zdanie. Prędko, kiwa głową i odwraca się. Nie zmienię, dwunastka to parszywe <clears throat> Subraty. Subraty. Hej. A, tylko trzy kropki mi powiesz, okej. Podoba mi się tu. Ja mógłbym zamieszkać w Einglanfat. <clears throat> Kto cię ma znaleźć? Gdy się zbliżasz, mężczyzna patrzy na ciebie z uwagą, otwierając szeroko oczy. Ty! To ty! To ciebie szuka! Odstawia wino. To ty zabiłeś lorda Redrika. A jeśli nawet? Nie rozumiesz. Nie wyszło ci to. Nie wyszło ci to. Należy do straży warowni. Należałem, znaczy się. Zabił większość wartowników. Tych, których nie zabiłeś. Kos nie porządził zbyt długo. Potrafi tylko gadać. To znaczy, dość dobrze się dla niego pracowało. Znacznie lepiej. Ale to mu nie pomogło, gdy wrócił Redrick. Na bogów, ten wrzask. Oczy miał, jakby płonął od środka. Przychodzi go dreszcz. Mówi, że przybył nam dowodzić, jak poprzednio. Mówił, że zabije cię za to, co zrobiłeś. Powiedziałem mu, że cię odszukam i wręczę ci wezwanie. Że zrobię to honorowo i takie tam. Puścił mnie. I od tamtej chwili uciekam tak daleko, jak pozwalają mi fundusze. Śmieje się ponuro. Zabawne, że w końcu jednak cię spotykam. Co? Myślałem się, że macie tam przygotowaną dla mnie jakąś zasadzkę. Kto? Ja i ci żałośni durnie zrzuceni przez Redrika z murów? Nie masz z nim nic wspólnego. Nie mam z nim nic wspólnego. I, z całym szacunkiem, wolałbym trzymać się od niego najdalej, jak tylko możliwe. Mam zamiar zostać tutaj i pić do utraty pamięci. Powodzenia, przyjacielu. Coś okropnego czeka w tej warowni, spragnione twojej krwi. Wait! Redrick przecież nie żyje. No nie żyje, przecież ja go zabiłem. Pamiętam to. To było... O Boże, kiedy to było? Chyba przed czerwcem. Przed czerwcem? A może nawet wcześniej? Może w maju? Nie, nawet jak żem zaczął, nie wiem kiedy zacząłem w ogóle serię. A coś ten deseń. W każdym razie trochę minęło, odkąd to zrobiliśmy, a i tak mimo wszystko to pamiętam, że go zabiłem. To jest jedna z niewielu rzeczy, które pamiętam. Boże, skąd mi się wziął nagle 10% baterii w telefonie? Jak to możliwe?
Dobra, mieliśmy iść chyba do Dorzecza Wiązów? Gdzie my dokładnie mamy iść? Czekajcie, gdzie misja? W Dorzecze Wiązów, a ja chcę do Dorzecza, to jest... A to jest co? A to jest Dorzecze, to ładnie, żem trafił. Chociaż nie. Głuszę, pójdziemy najpierw do warowni. Albo do Wybrzeża Wiązów, bo jeszcze tam trzeba załatwić pewne rzeczy. A to jestem ja, a reszta idzie sobie tędy. Jak lubią, to czemu nie? W Wybrzeżu bym załatwił tam wszystko, co jest potrzebne. W sensie załatwił wszystko, co jest potrzebne. Załatwiłbym jednego gościa, później bym wrócił do swojej warowni, załatwił tam, co się dzieje, i później poszedł do Redrika. Jestem święcie przekonany, że Wybrzeże, żem kurde zwiedził całe. Co mi się tam mogło ostać? Zresztą to nieważne. I tak to zaraz zdechnie. Chociaż patrząc po tym, jak ostatnio żem to robił, to może być ciekawie. Ale to, że spotkałem tę laskę z dwunastki, chętnie bym ją wydał kłom. Też nie mogę spotkać kłów. Chociaż... Jestem w stanie pozbyć się dwunastki i dołączyć do Glanfatan. Mam to w dupie. Nie lubię dwunastki, potem co zrobili. Znaczy, co zrobili? Są przeciwko animacji, to jest jedna rzecz. A po drugie, są głupi. Bo on jest pewnie w jaskini. Może być głupie pójście tam, ale głupsze rzeczy się w życiu robiło. Chociaż chwila, może tu jeszcze być ten koleś. Nie, zobaczymy w środku. W środku pokonam tego gościa, to może w Gajówce będzie koniec zadania. I znowu to samo, że reputacja ważna, że wybory i tak dalej. To jest słabe. <clears throat> W sensie ja bym wolał sobie wybierać, z kim chcę robić tą reputację. Teoretycznie mogę, ale bez mojej wiedzy sprzymierzyłem się z dwunastką. Ja nie chciałem. Taba klikam, prawda? Taba. Hej.
A reszta na tego niedźwiedzia. Wszyscy dostaną jednego, później drugiego rozwalić. Rozwalić niedźwiedzie najpierw. Teraz ogrzą matronę. Wydaje się, ona nie jest aż tak ciężkim przeciwnikiem. Tu jest Nerland mądry już, oj. Nie, nie. Ty już rzuć w niego. Zaklęcie. No teraz bijcie wszyscy, daj matronę. Matrona zaraz zdechnie? Dobra. Wszyscy go... To jest druga matrona. Oj, oj, stój. Niezłomny. Jest. Tutaj tych lecz. I daj bić matronę. Dobra. Narlenda teraz. Narlenda, wszyscy Narlenda. To jest taka doniosła chwila w sumie trochę, bym powiedział. Czy ktokolwiek go zamierza bić? Matka. Detonacja. Wszystkim w zasięgu, to nie. Niemy krzyk. O! Rzuć mu krzyka. No rzucasz? Trochę mu się umarło. Jeśli dobrze pójdzie, to nikt nawet nam nie zginie. Oj, ma zdrewniałą skórę. Oj, dobra, to wiele wyjaśnia. O, zdedził. Głowa jest, głowa. Jest tu coś jeszcze? Ale w kuckach, proszę, w kuckach. I mokradłowce, nośnik kuli ognistej. Dobra, będzie. Jaskiniowy koral. Kolejny jaskiniowy koral. Serio, to tyle? Ej, szczerze, ta walka z Nerlandem była o wiele łatwiejsza niż walki ogólnie w tamtym tych terenach. Że mi się trochę głupio, powiem szczerze.
Mam tylko nadzieję, że jak pójdę do głębin, znaczy do głębin, tfu, do warowni najpierw mojej, to że się nie okaże nagle, że będę zmuszony spróbować zrobić questa z dodatku. Na razie robienie dodatku średnio mnie kręci. Znaczy, robienie dodatku spoko, ale nie teraz. No nie, czy będzie tak, że jeżeli na przykład mam bardzo długą podróż, to może że coś mnie zaatakuje po drodze? To by było w sumie fajne. Takie zawsze jakieś coś nowego. Dzień i 6 godzin. Czy coś mnie zaatakuje po drodze? Chyba nie. Ale chyba teraz wygląda trochę inaczej ten ekran ładowania niż wcześniej, jak żeśmy szli do Senua. Bo mi się po prostu tak wydaje? Nie, chyba wcześniej ten ekran wyglądał troszeczkę inaczej. W sensie było bardziej zniszczone wszystko. W ogóle z innej perspektywy to było pokazane nawet. A nie kojarzę takiego ekranu dokładnie. Chociaż powinienem może sprawdzić? Nie wiem. Wiem, że muszę rozwalić Redrika jeszcze poza tym. Ale to już nie w tym odcinku na pewno. Tutaj oddam questa do gajówki i zrobię coś tam jeszcze w sumie. Ile tak można eksplorować tego questa dla dwunastki? Jeżeli bym spróbował zrobić questa dla dwunastki i sfailił, to byłoby fajne. Jaki znowu powrót na dwór? O czym wy pitolicie do mnie? Zastąpienie umarłych Redrika? Automatycznie. Dobra, zrobione. No zostaw powrót na dwór. Nas posłany pałacu Sednua. Kanclerz Warin wysłał kolejnego gońca z pałacu władcy buntu. A, to jest ten, co się chce kłócić o Sednua, że ono jest jego, a jest moje. Może wyjdźcie w ogóle z tych kucków już. Czy my idziemy murami, czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się tylko. No szkoda, to byłoby ciekawe. W ogóle to już wygląda coraz bardziej okazale, muszę przyznać. Powoli wszystkie miejsca są zrobione. Nie wyglądają jak kupa. Jest dobrze. Też nie, najpierw wezmę sobie to. Skaniecka kość. Brzmi ok. <clears throat> Czy są nowe zlecenia? Bardzo proszę.
Zaraz odpiszę. Najpierw tylko zrobię tego questa i w sumie oddam. Skończę odcinek. Bo tu ważne rzeczy się dzieją w ogóle u mnie. Teraz aktualnie. Hej. Mam nadzieję, że łowy były pomyślne. Masz jakieś najnowsze zlecenia? Przyszedłem po nagrodę za głowę Nalrenda Mądrego. Fu, śmierdzi równie paskudnie jak wygląda. Dobra robota, oto nagroda. Hajs i sporo tych zlecenia. Mam kilka nowych ofert. Sprawdźmy, co się nam trafiło. <clears throat> Tym razem miejsce trafiło kilka znanych osobistości. Jest zlecenie na Darota Grimaulta, wampira i na kapłana, którego chcą dorwać rycerze Tygla. Uuu. Czeka też nagrodę za głowę Zielonej Śmierci, okej. Lista zamyka zlecenie, które wpłynęło od Glanfatan ze Studni i Brela. Zdaje się, że chcą pozbyć się jakiegoś szabrownika. Mam nadzieję, że z dwunastki. Powiedz mi o Darocie. Darot Grimault to mąciwoda podający się za wizjonera. Sęk w tym, że już wcześniej usiłowano go zabić. Na próbach się skończyło. Niedawno ten wampir stworzył jakiś kult w katakumbach pod dystryktem Miedziane Aleje w Zatoce Buntu. Duke chce się go pozbyć. Na zawsze. Duke nie żyje. O co chodzi z tym kapłanem? Torfen, najwyższy kapłan rozerwanego Boga, od dłuższego czasu bezcześci groby na terenie całego Jelenioborza. Nie mam pojęcia, czego szuka, ale on i jego poplecznicy wybili oddział rycerze Tygla, wysłany, by ich powstrzymać. Teraz rycerze chcą głowy kapłana. Po raz ostatni widziałem go w posępnej kniei. A Zielona Śmierć? Kilku alchemików z Doliny Łaski <clears throat> żąda głowy trola Glasdiala, znanego też pod przydomkiem Zielona Śmierć. Klient nie zdradził swoich motywów. Obiecał wszakże, że nie poskąpi grosza. Jeśli przyjmiesz zlecenie, powinien szukać Glasfielda w Larem. O, to tam byliśmy. A Glanfatanie? Pieśniopisarka Roska, artystka w Norwech. Wraz ze swymi wspólnikami plądrowała engwitańskie ruiny. Glanfatanie ze Studni i Brela chcą, by zapłaciła za swe zbrodnie. A gdy się to się stanie, oni zapłacą nam. Roska rozbiła obóz przy Silaban Relac. Okej. Mam te nowe zlecenie. Mam. Okej. W takim razie tutaj będziemy kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to standardowo wiecie, możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy cokolwiek innego tam byście sobie jeszcze chcieli. Wiecie w końcu, jak to działa, prawda? Na pewno. W następnych odcinkach porobimy trochę zleceń i spróbujemy pokonać Redrika w jego warowni. Przydałoby się. O, przy okazji mamy po levelu, to później sobie rozdysponuję. Pomiędzy odcinkami może. <clears throat> Okej, tak więc cóż. Niech moc widzącego zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.